Co byście zrobili? To nie było pytanie do was, ale użyję go dzisiaj. Co byście zrobili, gdybyście dostali worek pieniędzy i mogli zmienić jakieś, no totalnie wszystko w polskim szkoleniu? Bylibyście osobami decyzyjnymi i nie mielibyście związanych rąk zupełnie. Tutaj tak bardzo poważnie każdego z was scenariusz i potem sobie przejdziemy już do tego rozumienia, o którym tak mówimy, bo na razie trochę enigmatycznie nam to idzie, nie?
To Łukasz nam powie, bo rozmawiał dzisiaj z Dawidem, to on zna odpowiedź na to pytanie.
Dawid mi nie mówił, że takie pytanie padnie.
Da- nie, no Dawid, Dawid szuka odpowiedzi, mi się wydaje, bo pytał bodajże Adama Łopatko o to, z tego co kojarzę. Od czego zacząć? No panowie, dawaj Łukasz.
To okej, to proszę bardzo.
Nie no, dla mnie pierwsza rzecz, którą warto byłoby zmienić, to na pewno taka jedna rzecz, która by zmieniła maksymalnie wszystko, to wprowadzić jakiś system, w ramach których edukatorzy mogliby brać udział w hospitacji. W psychologii się to nazywają, jakby chyba się to nazywa superwizja, czyli że jeden trener jest u drugiego trenera. I sam wiem, jaki, jaki mi to dawało, jakie mi to dawało możliwości, kiedy w naszej grupie jakby czy Dawid, czy Tomek, czy, czy Łukasz, czy wcześniej Mateusz byli w stanie przyjść do mnie na trening w wolnym czasie albo pomiędzy treningami. Mieliśmy jakiś arkusz, oni wiedzieli, nad czym pracuję i po prostu na żywo, na żywym organizmie rozmawialiśmy na ten temat. Wszyscy wiemy, w jakim dzisiaj tempie funkcjonujemy. Bardzo często nawet, nawet te mikrogrupy, które są już rewelacyjnym kierunkiem związkowym na, na kursach, jednak tam są cztery osoby, prowadzi się trening przez piętnaście minut, często na nie swojej grupie, więc to jest mega nienaturalne środowisko, ale gdyby był jakiś układ, my nawet chcieliśmy wdrożyć coś takiego prospołecznie, żeby te, stworzyć stowarzyszenie, cokolwiek, co miałoby obligować ludzi biorących w tym udział do tego, żeby raz w miesiącu pojechali do wybranego przez siebie trenera z danej grupy i w zamian za to ten trener do kogoś innego, czyli żeby nigdy dwaj ludzie, czyli nigdy nie jedę do Maćka, e, albo jedę do Maćka w tym roku, albo w tym miesiącu, ale z, gdyby nas była tylko czwórka, to w, w drugim miesiącu jedę do Przemka, a w trzecim miesiącu jadę do Maćka z powrotem. I uważam, że to jest taka jedna rzecz, która jakby się udało na to zdobyć środki albo nawet edukatorom, czy komuś zapłacić, to to by mogło dać bardzo dużo, bo ten trener nagrany, czy...
Mhm. Ciekawy pomysł. No, nowe stanowiska, które musiałyby funkcjonować przynajmniej tam w, no jeden no, na województwo pewnie będzie, byłoby za mało, ale jakiś dobry początek. Ja tylko tutaj uzupełnię, bo powiedziałeś o mikrogrupach. Mikrogrupy są na kursie UEFA sześcioosobowe, no i prowadzimy cały trening.
Mhm.
Każdy ma swoją rolę przypisaną, przynajmniej tak było na kursie w Katowicach.
Czyli ile trening, czyli ile treningu prowadzisz?
Sześć treningów, ja prowadzę jeden.
Cały.
Jeden cały, w jednym jestem asystentem, a w pozostałych właśnie analizuję coaching, analizuję dobór środków i mam też swoje tam role związane z nagrywaniem i tak dalej.
Okej. Okej, no to to jest bardzo dobre, tylko wiecie, to jest je, jakby jeden trening w przeciągu ilu lat?
Mhm.
Czterech, pięciu?
Tak jest. Mhm, mhm.
Tu chodzi bardziej o to, My jakby wiemy, jak zawodnik długo, dużo potrzebuje czasu, żeby się zmienić. My jako trenerzy też potrzebujemy bardzo dużo czasu, żeby jakikolwiek jakiś mikroelement zmiany wprowadzić, czyli wytrzymać w momencie, nie wiem, trudnej sytuacji na, w meczu. I gdyby po prostu wprowadzić coś takiego systemowo, nawet w klubie może, żeby trenerzy między sobą wymieniali się takimi spostrzeżeniami albo obecnością na treningu u kolegi, to to wiem, jak na mnie to wpływało, jak ktoś do mnie przyszedł, więc to uważam, że to było, zrobiło największą zmianę.
No i tutaj też istotnym byłaby jakość osób zrzeszonych w tej grupie, prawda?
Jak najbardziej.
Edukatorzy, gdyby to byli specjalnie przygotowani do tego, to w porządku, natomiast często wiemy, że to, no przynajmniej ja miałem takie doświadczenia, że było szukanie kwadratowych jaj, jak to się mówi, w takich hospitacjach, a nie szukanie piłki w piłce.